Siemanko, jeżeli jesteście ciekawi, co zawiera Tournament Kit Vol sześć, z którego nagrody będą dostępne do zdobycia w nadchodzących Store Championshipach, to zostań w filmie, zostawiaj lajka, subskrypcję i lecimy z otwieraniem. Rozpoczynamy od napoczęcia paczki, delikatnie, żeby nic nie uszkodzić. I przed nami zawartość Tournament Kita. Zaczynamy od winner paczek, przez tournament paki, kończąc na plakacie. Zrobimy sobie porządek. Paczuszki sobie wyciągniemy. Przed nami trzydzieści dwie paczki, tournament paki, w którym mamy jedną w środku, a cztery wzory kart w sumie. Mamy również cztery judge paki i cztery winner paki. A teraz zaczynamy opening. Winnerki zostawimy sobie na koniec. Judge paki również. Zaczniemy od skompletowania czterech kart dostępnych w tournament packach. Pierwszy Hacchan. Tak wygląda. Zielona karta, cztery koszt, cztery tysiące mocy, vanilla z triggerem. Następna karta Shirahoshi. Bardzo fajna. Te karty są non-holo. Efekt tej karty jest taki sam jak karty z One Piece zero trzy. Różni się tylko art. Kolejną kartą Fukuru i, żeby nie zniszczyć, Kaya. Efekt również ten sam, a więc cztery karty z partycypa mamy przed sobą. Teraz pora na judge packi. A co się kryje w judge packu? W judge packu kryje się Charlotte Pudding, grywalna karta z Katakuriego. W judge packu kryje się Thunderbolt. W kolejnym trzecim judge packu Tylko otworzymy sobie go delikatnie. Mamy X-Drake'a i w ostatnim Judge Packu przed nami jest Queen. Tak, to jest ten Queen. To był Judge Pack Vol dwa. I na sam koniec, last but not least, Winner Packs. Pierwszą winnerką jest zielony Hacchan. Tak jest. Widzicie różnicę? Zrobimy sobie tak i od razu będzie widać różnicę między tymi kartami. Otwieramy następną. Następną kartą nie jest nie kto inny jak Shirahoshi. Takiej karty zdecydowanie trzeba mieć playset. Od razu śmieci na bok. Następnie mamy winnerkę Fukuru. Wszystkie karty są w tym samym stylu, ale bardzo mi się podoba to, że mamy w końcu inny art niż to, co było dostępne wcześniej. I to czyni te karty teraz bardziej ekskluzywne i też mam nadzieję, że bardziej pożądane. I ostatnia Kaya. A więc jeśli jesteście ciekawi, co kryje się w Tournament Kicie Vol sześć i o co będziecie grać w nadchodzących Store Championshipach, tak oto prezentują się z tego nagrody. Jeszcze tutaj mamy przed sobą plakat. Plakatem jest Zoro, który jest głównym motywem przewodnim tego dodatku. I tak nie obejmie go cały tutaj ekran, więc otworzę go i jak wsadzę go do ramki, to, to wtedy wy zobaczycie zdjęcie. Także dzięki za dzisiaj. Mam nadzieję, że taki opening wam się podobał. W miarę możliwości, jeśli uda mi się dorwać gdzieś tego typu rzeczy, będę robił wam takie openingi.